Cześć kochani, dzień dobry, witamy serdecznie z Gosią w Grounded.
Witamy, witamy. Jemy, pijemy.
Słuchajcie, jemy, pijemy, rozkminiłyśmy, jak <laughs> używać sakiewki.
<chuckles> Tak.
Po prostu się, słuchajcie, nie przytrzymuje, tylko się klika raz i tyle, no. Ale musiałyśmy do tego, słuchajcie, dojść, tak. Idę w ogóle właśnie zobaczyć, czy coś tam się, jakaś rosa jest. O, jest rosa, dobra. Yy, ale my byśmy się musiały i tak napić. No ale dobra, pokażę wam. Czekajcie, tędy może. Pokażę wam, jak to właśnie zrobić.
Mhm.
Can't mix different... Ej, czekaj, bo ja coś tu jeszcze mam. Dobra, teraz jest chyba pusta. Okej.
No.
Dobra, i słuchajcie, i po prostu X-em. A! Nie możemy miksować tych różnych tych. Czekajcie, bo tam brudną po prostu wzięłam wodę, wiecie, bo chciałyśmy zobaczyć.
Aha.
Yy, czystej nie zmiksujesz, wiesz?
No dobra, to ja wzięłam już. Aha, a to może
Czystej z brudną nie zmiksujesz, widzisz, wody, patrz. O, i mamy dwie, Gosia, jak coś.
Okej. No to pij.
Słuchajcie, mamy czystą. No muszę się napić, dobra. A, ja, t-, czyli ja biorę tak, ale ja teraz przytrzymałam. No to nie wiem, o co chodzi. Ja bym się chciała napić.
To zamień sobie, y, sakiewkę najwyżej. Wylej to z powrotem i Jezu.
Nie no, spoko.
Już napiłaś się?
O, napisałam się, napi-, napisałam się tak, napiłam się z sakiewki. No dobra. Gosia tu jeszcze jest, jakbyś chciała chyba.
Dobra. Okej.
O, no i spoko. Bo jak trzymasz to, to możesz właśnie nabierać.
Napiłam się.
No dobra, jeszcze słuchajcie, to wszystko sobie rozkminimy. Idziemy do robocika.
Tak, ale wiesz co, czekaj, bo tu, czy my już zrobiłyśmy tą skrzynkę? Nie. Wszystkie już mamy zrobione.
Mamy, bo ja też tam, y, porozwalam.
Dobra.
Wiesz co, a może jeszcze bym sobie ten, coś tu, co tu ma?
Okej.
Ja mam jakieś... Ty, a jak zepsute mięso dam i na przykład trawkę, to co wyjdzie?
O, o. No mi się wydaje, że to można wszystko.
Ej, też wyszło! Ej, też wyszedł taki kuźwa ten, shake jakiś.
No. No. Także to jest spoko, że tam wszystko można, słuchajcie, miksować i, i spoko.
Ej, patrzcie, i nawodnienie, zepsute mięso, kurde, rewelacja. Dobra, idziemy.
Super. Jeszcze tu porozwalam, bo tam żeśmy wszystko na ten wzięły, na te skrzynki, nie?
Poszło na mnie. Mhm. Dobra, Gosia. Prowadź, bo ja się znowu zgubię.
Więc to jeszcze porozwalam.
Do tego, tego robocika.
Ej, a my tam nie mamy, y, tego znacznika? A, bo mi chyba tam czegoś brakło, trzeba by dorobić ten znacznik, bo ja tam stawiałam ten znacznik, tylko że brakowało mi chyba, a nie, chyba go zrobiłam.
A, właśnie.
A się jest tam znacznik, widzisz?
Ty, a jest!
Ten czerwony.
Kurde, ślepa. Uważaj tutaj, pająk, jak coś.
No, zrobiłam znacznik. Mhm. Tu trzeba naokoło lecieć.
Mhm. Jeszcze ten robal by nam się przydał podziemny, Gosia, jak coś, bo...
Tak, tak. Byśmy te gogle sobie zrobiły, zobaczymy, co to jest, Asia.
Ale jeszcze sakiewka, bo ja mam sakiewkę, ty nie masz sakiewki.
A, faktycznie. To prawda.
Dla ciebie sakiewka z goglami.
Patrz, jak ostatnio ten rower był cały czas, to teraz nie ma w ogóle.
Bo żeśmy wybi-, Jest!
Jest?
Widzę go. Mhm. Nie to.
Dobra. No ja akurat nie miałam robala.
No.
O, grzybki są, to pozbieram przy okazji.
Dobra. Dobra, będziemy miały już, co? Słuchajcie, ile?
Z jedzeniem, słuchajcie, generalnie tutaj nie jest źle, nie? Najgorzej jest z tą wodą, nie?
Mhm. Ej, ale wypadło coś z tego. Ile na to było potrzebne, Gosia, na...
Trzy chyba.
Na sakiewkę?
O kurde, tam jest pająk.
Help snack.
Trzeba uważać.
Trzy. Tak, trzy, czyli mam, jak coś mam. Już dla ciebie też na ten.
Dobra, super. A ty tak by się jeszcze przydało właśnie, żebyśmy sobie te, te gogle zobaczyły, nie?
Tak. O, ile picia wyleciało! <gasps> Jaka dobroć, słuchajcie, soczku, chodź Gosia tutaj, bo to podjesz też.
Z czego? Dobra, ja na razie jestem napita, spokojnie. Ja już jestem Asia przy tym, jakby co.
O, jaka dobroć. A, już lecę, już lecę.
Mm, dobra.
Lecę, lecę, czekajcie, tu się ten zablokuje oczywiście. Ile tu jest tych żołędzi? Tu trzeba też właśnie przyjść.
No.
Czekajcie, jak tu się... Tak chyba wejdę, nie?
Ja tu jestem jakby co.
Co tu łazi?
Czekam na ciebie.
Co tu łazi?
Tam jest z boku pająk, no to uważaj. Właśnie jeszcze mam to jedno zadanie, ale można wziąć, Asia, na pewno kolejne, więc y, mogłabyś coś tam wziąć. Zobaczymy, co tam będzie. Lecimy, lecimy.
Czekaj, bo mi stamina. No dobrze.
Jestem już przy nim. Więc chodź. <clears throat> Zobaczymy.
Mm. I jak tu się... Jak to oddać? What should be, I have something question. To? Nie, to jest jakieś...
Tak, nie,
Oddałam to? Nie. Do you have?
nie.
To są jakieś inne te... Jak to, słuchajcie, oddać? Nie, no to wzięłaś coś.
Tak, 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 ja wiem. Czekaj.
Ale wiesz co, bo tu nie ma tych much już w ogóle. A to nie jest tak, że się nie oddaje, tylko myśmy, bo ja nie zwróciłam uwagi, czy myśmy po prostu wykonując już to zadanie nie dostały punktów i tyle.
Hmm. Wiesz co, wydawało mi się, że to się tutaj oddaje.
No bo nie wiem, no tam widziałam, zadania były, wzięłaś je, nie? No dobra, ale tam nie było czegoś takiego, że, że do oddania.
No.
Ty może, ale w ogóle myśmy nie miały tego, myśmy miały tylko tutaj to zadanie, że complete, complete ten marker, a nie było z tymi muchami już.
Tu chyba. Czekaj.
Po prostu jak wykonałyśmy może to zadanie z tymi muchami, to już koniec. Find the cold block, book or chip. A, tu jakiś ten
Czekaj, a zobaczmy tutaj, jak wjedziemy w questy. No nie mamy już tego w ogóle.
berry, berry leather. A, przeanalizować berry leather.
Przeanalizować musimy. Cold find. Musimy znaleźć to. Nie ma już tych much faktycznie.
Build shelter. Nie no, tu, tu tak jakby już było to small snacks when it's Nie, tu w ogóle tego nie ma od niego.
Mhm. No, nie ma właśnie.
No nie, to czyli to musiało się jakoś ten zatrybić.
Chyba.
Dobra, kochani, wychodzimy stąd. Wzięłyśmy jakieś zadania. Nie, tu chyba źle, Gosia, bo ja tu też wlazłam właśnie. Albo?
Jak? Tak mówisz?
Dobrze, tędy?
Nie wiem.
Kuźwa, nie wiem właśnie, bo ja się tu też zapultałam przed momentem.
Nie, źle.
Źle, bo tu jest...
Czyli czekaj, tu tu się wychodzi.
Nie, no tu jest ten robot, to tu...
A!
O!
Mrówka, Boże, jak się wystraszyłam.
Ale to zwykła taka.
Asia, mrówki, patrz. Co tu się dzieje?
Ale to są... Ej, one stamtąd wyłażą w ogóle. No bo tu jest mrowisko, tylko że to nie są te, co walczą.
No.
To są takie zwykłe mróweczki.
No tu byłyśmy.
Dobra, tędy, Gosia? Nie, no tu jest...
Ja tak patrzę, czy my tu...
<laughs> Dobra, kochani, my zaraz stąd wyjdziemy. Dobra, kochani, udało nam się wyjść. <laughs>
<laughs> Tak jesteśmy zdolne, widzicie.
Takie zdolne. Kurde, Gosia, czego my jeszcze nie mamy, żeby nam się schodki odblokowały, żeby nam się, kurde...
Tak, ja, Asia, w ogóle poszłabym gdzieś, gdzie my jeszcze w ogóle nie byłyśmy, słuchaj.
No właśnie, a gdzie?
Bo przecież tu mamy... O, o, pająk.
Gdzież to? No widzę właśnie go tam.
Zaraz trzeba zobaczyć na mapkę, słuchaj, i...
Yy... Tak, gdzie my jeszcze nie byłyśmy, słuchajcie, odkryć jakieś nowe, kurde, ten...
Tak. Z tej drugiej strony chyba w ogóle nie byłyśmy, mi się wydaje. Czekaj, idę jeszcze tu się napić, bo tu są bomby.
No ja też jeszcze, chociaż tak nie potrzebuję, ale tam jest dużo, to skorzystam i to też głodu trochę daje, więc...
Tak.
Ty, a ja bym tu mogła soczek?
E... A spróbuj wziąć, no.
A ja se wezmę soczku trochę.
Pewnie.
Ile wzięło? Jeden. A ty nie potrzebujesz już pić? Bo jak coś, to tu jeszcze jest, pij.
Nie no, napiłam się, ale nie mam tej sakiewki, nie?
No to chodź, czekaj, a to nie możemy skraftować.
Żeby wziąć. No możemy, możemy.
Moment, Gosia. No to patrz, yy, bierz to, ja ci to ten, rzucam ci ten stak tego.
Jeżeli mamy ten...
To trzy potrzebujesz.
A gdzie to była ta sakiewka?
Yy, I teraz tak, craft, jeszcze fiber.
Ale nie mam trawy.
No to chodź, setniemy szybko. No przecież trawa to tam nie problem.
Okej, okej.
Chodź.
Ale tu chyba nie ma z tej strony właśnie trawy.
No to podbiegniemy trochę. Come on.
A, robaczek biega.
To czekaj, to ja wezmę ten sok najwyżej, bo weźmiemy tam gdzieś dalej jeszcze. Aha, już chyba nie wezmę, bo już mam chyba.
Mhm.
Nie, nie, rzu- <gasps> Co ja zrobiłam? <laughs> Widzieliście?
Co zrobiłaś?
Rzuciłam sakiewkę do soków do środka.
Aha!
Jesus, ale dobra, musiałam wypić ten sok, żeby wziąć tę sakiewkę, bo ona <laughs> tam utknęła w środku, ja pierdzielę.
Aha, rozumiem.
Ale ja mam chyba dwa soczki w tym. Mam już te dwa soczki, słuchajcie, w, <laughs> w sakiewce.
O.
Dobra, to są jakieś...
Jezus, co się tak Kurde, Asia, tego robala byłoby dobrze, żeby zrobić te gogle i zobaczyć.
Kurde, powiem wam. No dobra, jak będę widziała gdzieś robala, to wykopię.
No, ja też.
Ty, a nie robi się z tego? Z tego się nie robi fiber. Zaraz zobaczę. Nie robi się to z tego fiber.
Z czego?
Mm, no, z tego się... Czekaj.
Nie z trawy? To coś mi się pochrzaniło?
Gold?
A nie, bo to jest z tego drugiego, Asia, nie z tego.
No, właśnie z tego, z tych malutkich. Czekaj, bo ja już będę miała, Gosia.
Tak. Z tych malutkich, dokładnie.
Z tych malutkich niestrawy, no. To masz?
Nie jest. Jeszcze nie mam, muszę nazbierać, wiesz?
No ja mam jak coś. Już mam. To chodź, to zrobisz. I tu jest od razu soczek, Gosia, byś sobie wzięła.
Dobra, to ja sobie tu przy zbiorki. Ale tam już chyba odlazłam stamtąd. Jak po drodze pójdziemy, bo tam też są jeszcze te.
Patrzcie, nie przejdę. Dobra.
Mm, czekaj. Co ja tu jeszcze potrzebuję, żeby to zrobić? Yy, to było w tutaj i tutaj, o. Jeszcze jedna.
Mm, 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 mm.
Czego nie mam? Czegoś mi jeszcze brakuje. Chyba jeszcze tej trawki. Okej. Tutaj. Craft. Co?
O ile tu jest soku, Gosia, tu od razu sobie soczek weź, jak zrobisz. Tu, gdzie ja jestem, ja tu stanę.
Okej, czekaj. Niby to zrobiłam.
I woda, słuchajcie.
Mam, Asia, mam sakiewkę.
To chodź, chodź, weźmiesz soczek.
Idę.
A ile wody tu jeszcze jest, słuchajcie.
Idę, idę. O, jest faktycznie.
No, spróbuj sobie nabrać.
A, a ja chyba faktycznie to przyciskałam.
Naciskałaś, nie? No ja już nie mogę. Słuchajcie, dwa, dwie te to jest maks, nie?
Tak, ale to przynajmniej mam. A jeszcze się tak napiję. O. Hi, hi, hi.
O.
Dobra.
Ja też się napiję, o.
Chodź, idziemy, idziemy gdzieś. Asia, yy, gdzieś nie byłyśmy.
Gdzie nie byłyśmy, ale gdzie to jest? Gdzie jest?
Robert! Czekaj, łopata! Cztery.
O, jest.
Gdzie ty jesteś? Kurde, nie masz go.
No trzeba...
Trzeba latać z łopatą w takim razie.
O. Kurde.
No. A co to jest?
Ten robal jest na pewno w tej jaskini, gdzie jest kwarc.
Asia, pióro!
<gasps> Pióro!
Właśnie, bo to ptaki coś tu doszły, ale nie da się wziąć.
Tak, doszły ptaki i... Ale nie, my potrzebujemy drugiego poziomu siekierkę.
No. Ty!
Kurde.
A przecież to mówili, że tego robota my możemy tam właśnie chyba kupować, Asia, te ulepszenia.
Kupować albo za, za te właśnie dostajemy jakieś nowe przepisy za wykonywanie ten.
Ej, mogłyśmy zobaczyć tam w sumie to kupowanie, nie? To później musimy zobaczyć, Asia.
Kurde, musimy to ogarnąć jak najbardziej.
Asia, tu jest robal zielony.
Co?
To jest ten mocny?
No to uważaj, tak, to jest ten taki bardzo mocny, on też truje, wiesz? Na niego trzeba uważać. I tu są znowu te pieprzone roztocza.
Bo tu jest ten... No halo.
Gdzie myśmy jeszcze nie były, Gosia, kurde?
Dobra, zabiłam robala. Ale idzie tamten! Zjadł go!
<laughs> Czekajcie, tu jest ten...
No chyba żart.
Tu byłyśmy na pewno. Gdzie tu jeszcze... Hmm, a to nie jest tak, że nam się będą, Gosia, odblokowywać kolejne części ogrodu tam na przykład, ale nie, no bez sensu. Gdzie myśmy jeszcze nie były, słuchajcie? Tutaj jest taki konar.
No właśnie, bo się tam, gdzie nie byłyśmy, trochę dalej gdzieś.
Tu jest glina. Ej, tu byśmy musiały gdzieś pójść. Tutaj, w te rejony. Gosia tak po lewo.
O, tu jest glina. Asia, biorę, biorę.
A ja jestem tutaj teraz. Tu, słuchajcie.
Biorę jeszcze, bo może nam się przyda.
I tu w ogóle, ale to jest zablokowane. To jest tak jakby trzeba... Tutaj. Nie, to jest woda chyba. To jest wszystko woda. No nie wiem, kurde, właśnie.
Że nie da się przejść, tak?
No, tak mi się wydaje. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Na razie tu gliny kopię.
Gosia, to może chodź do tego robota, jeszcze zobaczymy ten, kupimy te narzędzia, kurde, ulepszone.
No to idź do tego robota.
Idę obaczaić. Słuchajcie.
Ja tu jeszcze trochę się przebiegnę, bo może akurat, wiesz, gdzieś coś się znajdzie ciekawego.
Dobra. Słuchajcie, jeszcze nie byłam u robocika, płynę tam do Gosi, bo coś nowego tutaj mamy.
Tak, ja tu pływam pod wodą, a tu są, Asia, takie, widzisz, białe, dziwne cosie.
A, widzę.
Trzeba to y, przeanalizować, nie wiem, co to jest.
Dobra, zabite.
No, wiesz.
Powie- powietrze, powietrze, powietrze. Dobra.
No.
Nie, nie, powietrze. Ej, tu gdzieś jesteśmy przy drzewie w ogóle.
Okej.
O Jezu!
Okay. Chodź to. Tak?
Czekaj.
Nie, my jesteśmy przy domku, Asia, przy tym żywopłocie, zobacz.
A przy domku, dobra.
Tu nie byłyśmy.
Słuchajcie, pod wodą jeszcze właśnie tak nie... Znaczy, coś tam pływałyśmy, ale...
Troszeczkę tylko.
Troszeczkę, no.
I ja tak właśnie mówię, przepłynę się, zobaczę, nie?
Dobra. To możemy przeanalizować jak najbardziej.
Tak, tak.
Dobra, wychodzę.
Idę, Asia, zobaczyć potem żywo, żywopłot.
No idę też, słuchajcie, do tego robocika to sobie najwyżej skoczymy u Gosi. A dzisiaj troszeczkę poeksplorujemy jeszcze,
No. Listoczą. Padaj.
bo no trzeba by eksplorować. Kurde, tu chyba jeszcze nie byłyśmy.
Eksploracja jest właśnie najfajniejsza, bo nie wiadomo, co to jest.
Tak, najfajniejsza i najważniejsza w sumie, nie? Też, bo tu nie byłyśmy, Gosia, jeszcze.
Asia, tu jest jakaś trawka. Alert? Co za alert? A, to rosa.
No te łażą. Ty nie byłyśmy, no właśnie widzę.
Patrz, taka trawka zielona. Żreśmy, serio, spadaj.
Ile tu jest tych, tych właśnie. <gasps> Ej, tu są jagody! Tutaj będziemy mogły przeanalizować chyba te te.
No widzisz?
Ej, gdzie on jest, kuźwa? A tu jest.
Tu. Tylko nie mam staminy.
Dobra.
Dobra.
Ej, tu na górze widzę jagody. Kamień.
Uuu, widzisz?
Czy, my, czy ja kamieniem zrzucę?
My...
Czekaj, inwentory.
Chodź, podejdziemy bliżej. Musimy właśnie poeksplorować, bo my nie byliśmy jeszcze przecież w wielu miejscach tak naprawdę. Tu taka ładna trawa.
Ej, co tam jest na górze takie kolorowe?
Asia! Boże, tu są pająki, ale tam leży jagoda.
O Jezu, ile pająków. A jest jagoda. Dobra, a nie, nie można tak zrzucić jagody. Czekaj, ja spróbuję tak zrzucić jagodę.
Można, można. Ty, i tu są ten, takie grzyby na drzewie.
Chyba nie dorzucę, czekajcie, tak? Nie, za wysoko. Kuźwa.
Mhm.
Czekaj, idę po tę jagodę.
Kurde, tam jest ta jagoda.
Gdzie, gdzie są te pająki?
No tu.
Ej, tu jeszcze nie byłyśmy. Dziwne drzewo.
Asia, tam jeszcze jest jagoda. Chodź tam dalej, przylecimy szybko.
Nie, ja biorę tutaj, czekaj.
Chodź, bo one tu są. Tu gdzieś widzę jagodę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu trzeba ją rozwalić, Gosia, siekierą.
O, jest! Asia, jest, chodź!
Siekierą ją trzeba rozwalić. No tam też miałam. Ej, tu jest jakiś kabel w ogóle.
No, możemy zobaczyć.
Co to jest? Czekaj.
Wzięłaś tę jagodę?
Biorę. Aha, bo to tak się bierze.
Wiesz.
Berry chunk.
Uuu, super.
New crafting. Dobra, musimy to ten, musimy to przebadać.
Co tu jest?
Słuchaj, nie wiem.
Mm.
Ej, Gosia, a tu na to drzewo nie idzie wejść. Tu by fajny domek był na drzewie, czekaj. Nie idzie, nie da się tu.
Ale tu jest jakoś tak creepy, Asia. <laughs>
No bo jest ciemno. Ej, nie da się chyba tu wejść, słuchajcie, tam. Przynajmniej nie tędy. No i jest trochę creepy.
A chodź spróbujemy po tym kablu, Asia. Może się da. Ale on tu jest...
Nie, on tam chyba nie.
Nie, on idzie za wysoko.
Nie, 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 nie.
Nie, nie wejdziemy tak.
Czekaj, nie ma tu jeszcze czegoś.
Nie jest... No właśnie trzeba tu popatrzeć dobrze, co to jest?
A co to jest tutaj za szopa, Gosia?
Co to jest? Tego nie mamy, Asia, chodź zobacz.
Co to? Ej, kuźwa, ja nie wiem, co to za robal, czy mnie nie zabije, Gosia, chodź no tutaj.
Co to jest? Czekaj.
On żyje w ogóle, ten robal? What the fuck?
Hmm.
Słuchajcie, boję się trochę. Gosia, jak coś to mnie tu... Po... A nie, nie pozbierasz mnie, bo ten robal... Hmm.
A nie, to są zwykłe kamienie?
Nie, więcej ich tu jest. Nie idę tam. Chodź, Gosia, tutaj zobaczyć.
Idę.
Nowe robale, słuchajcie, mamy jakieś na horyzoncie, ale tak nie wyglądają zbyt łagodnie, <laughs> powiem wam. Gosia, tutaj.
Gdzie? A tu.
Ale są dwa, drugi łazi tam z tyłu. Jezu, więcej ich tu jest, zobaczcie, tam jeszcze. Tam jeszcze są. No nie wie.
Hmm.
Uważaj!
Aaa!
Gosia! A, a, agresywne to jest!
Asia, coś leci na mnie! Jezu!
Ja nie wiem, czy damy radę z tym, czy nie.
Biegnie na mnie. Idę na kamień.
Woohoo! Tu też jest.
Chodź na kamień.
Jezu, jak ich tu dużo.
Jakby co? Wejdziesz do mnie? Boże, nie patrz na mnie tak.
Czekaj, mnie goni jakiś.
A ja jestem na kamieniu, a on jest pode mną, nie? Um,
Dobra, chyba odpuści. A ty tu jesteś, dobra. Wiesz co, nie wiem, kurde, trzeba by spróbować zabić, nie?
to chodź tu do mnie, Asia, bo on tu jest pode mną. Jakby go tak... Hmm. Wiesz co, ja spróbuję go dziabnąć i zobaczę, ile ma życia.
No to chodź, skacz. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Lecimy, Gosia, na niego. Larwa. Dajemy w niego.
E, nie jest zły.
No nie jest zły.
Bierz go.
Pięknie. Larwa Spike. Słuchaj, trzeba to wszystko przebadać.
To wszystko. Ej, on jest Asia. To chodź tam jeszcze może.
No to chodź tego, co śpi. Tu na śpiocha go. Ja go od tylca. Idziesz?
Idę.
One nie są złe, myślałam, że one są gorsze. Ale mamy już coś nowego, nie?
Jest, jest. Zebrać? Uhuhu! Gosia! O, nie, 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 nie.
Teraz się na nas rzucą, co? Wszystkie. Jeszcze jeden, dobra. Okej. Jeszcze leci coś? Nie, Boże, ty walnałaś się, wystraszyłam, że coś jeszcze.
E, czekaj, dwa tutaj.
No dobra, ale widzisz, mamy nowe rzeczy.
Mamy nowe rzeczy. Dobry, dobry, słuchajcie. Czekaj, bandażyk.
Asia, zróbmy znacznik. Zróbmy tutaj sobie znacznik.
E, tak, e, jagody tu są. Wiesz co, ja bym wróciła już do domu, ja bym to przebadała, bo mnie kusi, słuchajcie.
Tak, ale chodź, zrobimy, Asia, sobie tutaj znacznik.
Tu mamy coś nowego. Tu... Co to jest w ogóle? Water Limit jakieś. Tu jakiś berry chunk.
Nie wiem.
Tu coś, jakieś larva spike. Słuchajcie, tyle nowych rzeczy do przebadania i trzeba lecieć właśnie do domu, to
I czekaj, tylko zrobimy ten znacznik. W czym był znacznik?
zrób. Uważaj tam. No tam jest yy, narysowany nawet ten znacznik, Gosia.
Tutaj, dobra. Tutaj. Już go robię. Okej. Okay. I zaznaczmy sobie tutaj. Co sobie zaznaczymy, Asiu?
Możemy listek sobie dać zielony, Gosia. Na przykład, jako, że drzewko, nie wiem.
No dobra.
Lecimy do domu.
Tak, w ogóle noc idzie.
No idzie noc właśnie, ja już wezmę ten.
Daleko jesteśmy od domu.
Bo słuchajcie, później
Ale kurde, widzisz, opłacało się. No musimy tak przejść. Ja to w ogóle bym była za to, żeby tak naokoło poprzełazić i wiesz.
trzeba poprzechodzić, to prawda.
Nie?
Ale jeszcze bym się do tego robot...
O, o.
Coś mnie goni.
Alert. Tak, tak, tak. Pójdziemy do, to te.
A, te, dobra.
Roztocza. Pójdziemy do robota.
Bo wiesz, o co chodzi, nie? Zobaczymy, czy rzeczywiście tam u niego można, kurde, kupić, Gosia, te rzeczy.
Tak mi się wydało, wydawało się, że jak tam byłam, to mi to mginęło jakieś takie jakby narzędzia.
A to nie kupuje się za te właśnie, za te punkty, które my zbieramy cały czas?
Chyba za te punkty, tak. No tak, no to by miało sens, nie? W sumie.
Ja bym jeszcze tam, no, trzeba by tam u ciebie zacząć od tego może.
Tak, i będziemy, słuchajcie, eksplorować jeszcze, bo musimy tu pozwiedzać wszystko.
<laughs> Looks like the head of a giant action figure from some cartoon.
Co?
Ej, nie wiem, co ona gada.
Słucham.
<laughs> O, coś tam zobaczyła chyba.
<laughs> O, o. Co to jest goni, Asia?
Co to jest? Gosia, co to jest? Chodź tutaj!
To jest jakiś pająk.
No wiem, jakiś nowy.
Dawaj go. Kurde, chyba wziąłem.
Jak on się wydarł.
Asia, bo tam leci duży. Uciekamy.
Aha, to ten duży się chyba wydarł. <laughs>
Tak, ale to jest coś...
Ej, ale co to było w ogóle? To był jakiś nowy.
Nie wiem. Tak, jakiś mały.
Nie znam. Mhm, ale całkiem inny taki.
Tak.
Ciekawe, czy jeszcze nasz liść będzie. Dobra, słuchajcie, widzimy się już przy stanowisku do badania. A, mi się pić bardzo chce, Gosia. Czekaj, ja się napiję.
Soczku, o, fantastycznie. I kochani, badanko będzie. Czekaj, weź... A, dobra, bo z tą pochodnią już się teraz nie będę tutaj srała. Dobra, badamy. Analyzing, ale to mamy jakby... To mamy chyba zrobione już. Analizujemy. To jest chyba to, co miałyśmy z tych jagód, co?
No. Będę tu. Fotel Asia fioletowy, jaki piękny!
Fioletowy! <laughs>
Ja chcę ten fotel!
Ale to nie wiem, czy nam...
<gasps>
Zaraz zobaczymy, czy będziemy miały na tyle tych rzeczy, bo tam nie wzięłyśmy w sumie więcej, nie?
Larwa strike. Larwa.
Gosia, larwa headmount.
Uuu, no.
Aha, okej, to jakieś tam trofeum powiedzmy, ale tu coś mamy, jakieś gruczoły czy coś?
Ale no ten fotel fioletowy piękny, czy wy to widzieliście?
Zrobimy go zaraz. Bug rubber. Nie wiem. Się zobaczy. Się zobaczy.
Już wszystko?
Tak, Gosia, jeszcze ty, bo ty też coś tam masz.
Znaczy zobaczę, czy na wszelki wypadek, czy ja coś mam.
Mhm.
Nie, nie mam nic, Asia. Ja mia-, miałyśmy to samo.
A nic z tego białego robaczka, słuchaj.
Nic nie wyszło, Asia.
No dobra. No okej.
Nic, nic nie mam do
Do przeanalizowania.
przeanalizowania.
No okej, słuchajcie, chodźcie, zobaczymy tylko ten fotel jeszcze. Czy my będziemy, ale chyba będziemy musiały się wrócić po te po jagódki tam, coś mi się wydaje.
No na pewno, na pewno.
Eee, crafting. I to będzie w... Gdzież to może być? W mebelkach.
W meblach.
Berry leather.
No, czekaj, zamykamy.
Ej, ja to mogę zrobić, te berry leather. A berry, berry leather my mamy... My mamy, słuchajcie, berry chair. Jest berry chair. No cztery tego potrzebujemy berry leather i tu, i skorupki, także spoko.
A, wywaliło mnie, słuchaj, także już nie będę wchodzić nawet na końcu.
Także spoko. Ale to jest jakiś, słuchajcie, drugi poziom, czyli co, czyli że... A, bo tu przy tym! Czekajcie, przy workbench. Spoko. To zrobimy to, nie? Berry leather. Craftuję. A, to tylko jedna nam się udała. No i teraz co?
Mhm.
I yy, przeanalizować te berry leather jeszcze mamy, widzisz? To trzeba by iść tam na dół jeszcze to prze...
Nie ma mnie, Asia, w grze, bo mnie wywaliło.
Aha! Jezu, przepraszam, nie słyszałam.
Mówiłam, i nie wyjdę, nie wejdę już, więc bez sensu.
No ale my już kończymy.
I tak będziemy już kończyć, no.
Słuchajcie, ja tylko tutaj skoczę na dół, przeanalizuję tę skórę.
Ale i tak, słuchaj, udało się praktycznie całe dwa odcinki.
No, nieźle. Patrzcie, dobra, analyzing jeszcze to.
Także No.
Te, bo to mamy w zadaniu ogólnie od tego robocika. No i dostajemy za to science. Ins insect hammer jakiś.
Okej.
No dobra.
Pójdziemy, słuchajcie, do tego robota właśnie zobaczyć, czy możemy sobie poruszać, bo tam, kurczę, jest kilka rzeczy właśnie, to jest ten drugi poziom, nie? Już też wcześniej coś miałyśmy, pamiętasz też, co ja chciałam ścinać?
Oho. Tak, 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 tak.
No.
trzysta punktów aż za to dostałyśmy, za to zadanie, przeanalizowanie tej skóry.
Super.
Więc y, ja myślę, że za te punkty właśnie będziemy prawdopodobnie mogły tam kupić sobie ulepszenia i to by było świetne, ale to zrobimy, słuchajcie, już na samym początku u Gosi na odcinku.
Tak.
Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Dzisiaj fajnie, słuchajcie, dużo, dużo nowych nowości.
No. No bo
Fajny ten, fajna miejscówka znaleziona. Do zobaczenia, cześć!